Dzisiaj mała wycieczka, jestem w San Pedro, to jest taka wioska obok Vilcabamby. To jest mega mała wioska. Wybieram się tam dalej pieszo, będę szedł jakieś 3 km do znajomych i na ziemię takiego znajomego, który ma pewien pomysł. Witaj ponownie, Max Love. Ma pewien pomysł, on teraz siedzi w Gwatemali. Mogłeś nawet, mogłaś widzieć filmik wiralny z nim na Facebooku o tym, jak gość z Dubaju rozbił swoje Ferrari pierwszego dnia, jakie miał i tak dalej. Ma pewien pomysł odnośnie wspólnot i mnie poprosił, żebym pojechał na jego ziemię, bo już zapomniał, jak wygląda i jaki jest potencjał tej ziemi, ponieważ ten swój projekt by chciał tu ująć. Więc dzisiaj jestem w San Pedro. O, to już tutaj to jest po prostu taka kiedyś musiała być Vilcabamba po prostu, nie? Było fajnie, a zarazem nie. Tam jest Vilcabamba, a tutaj taki mały parczek w San Pedro. Typowa kolonialna bardziej struktura, śliczny jest. Oni go tutaj coś odnawiali, on nie był taki ładny. Jak zrobić nieczytelny napis, nie? Czy gdzieniegdzie jeszcze takie pozostałości są, że znajdują się takie mapy ręcznie malowane Ekwadoru, tutaj całego świata i tam bardziej tego rejonu tu bliskiego. Znajdujemy się tutaj teraz. Locha. Locha, tak jak te świnie, Locha, po prostu tak się to czyta. Takie widoczki. Mandango, Święta Góra Inków, a tam w dole Vilcabamba i tutaj wystaje, gdzieś tu wystaje ten kościółek. Dzisiaj to jest ten jeden z ekstremalnie gorących dni, jakie zdarzają się w Vilcabambie, że termometr pewnie wskazuje 35 stopni, tylko jeśli tu jest 35 stopni, to tak jakby w Polsce było z 40, bo tu jest inna siła słońca. I dzisiaj jest wietrznie, jak widać, bardzo wietrznie. Tak jakby był sezon wiatrów. Sezon wiatrów normalnie tu w rejonie Vilcabamby jest podczas naszych polskich wakacji, między od czerwca do września trwa sezon wiatrów, wtedy wieją takie silne wiatry, które kompletnie mnie potrafią zdezorientować. A teraz dzisiaj są te wiatry, niby zbliża się pełnia, ale generalnie jest to coś dziwnego. Tutaj też się ta pogoda, trochę te pory roku się pomieszały i na przykład drzewo Wilco, które obserwuję od lat, ono teraz nie powinno mieć nic kompletnie oprócz liści, a ono natomiast po prostu nie przestało od września zeszłego roku produkować takich strączków z tymi nasionami Wilco i cały czas produkuje. Jakby nie nastała w ogóle dla niego ta pora Bo on normalnie produkuje nasiona od marca do września, zaczyna w marcu dopiero. Teraz nie przestał, dalej trwa. I te wiatry też są takie, było parę tygodni temu też były takie 3 dni wiatrów, że wszyscy myśleli, że jest sezon wiatrów. Szkoła, boisko. Korci mnie, żeby się wybrać, popływać tam na dół do rzeki, ale po pierwsze później będę musiał wracać do góry. Po drugie to będzie godzina dłużej. Jak wejdę do rzeki i się ochłodzę i później będzie ciepło, to się bardzo zmęczę. Więc teraz tego nie zrobię, tylko będę szedł dalej. Teraz jest największy upał. Słońce jest kompletnie w zenicie. Jak widać, cienia jest niewiele. No, to jest moja ulubiona pora, żeby spacerować po prostu bezdrożach Ekwadoru, wioskach, dziwnych miejscach, kiedy słońce centralnie od góry na czachę daje. I tutaj wspomniane drzewo Wilco. Jak widać, wiszą strączki nowe, świeże, zielone, bo to są stare strączki. To są strączki z poprzedniego sezonu. One już są puste, bo to proces jest bardzo prosty. Rośnie sobie strączek, on jest jak tam widać zielony, dojrzewa, ususza się i później jak jest sezon wiatrów, to po prostu te nasiona są wytrzepywane z tego, później te strączki spadają. Nasiona Wilco mają w sobie DMT w mikrodawce. Jak dla mnie jest to ultimate medicine, czyli takie lekarstwo ostateczne, którym tak naprawdę można wszystko wyleczyć, uzdrowić, zharmonizować tak naprawdę, bo na tym polega uzdrawianie, ozdrawianie, czy jak to tam zwać.
Poznaj naturalne produkty z Ekwadoru, 7 pepas przeciw pasożytom, Guayusa na efektywność, Chanca Piedra na kamienie nerkowe, Palo Santo, który jest niesamowitym kadzidłem. Link w opisie.
Proszę, dotarłem do rzeki, teraz już będę szedł cały czas wzdłuż rzeki. Ja tą drogę znam, ponieważ kiedyś w 2016 u Mauro i Moniki, oni oprócz głównego domu, oni mają też taki mały domek, który wynajmują i ja tam sobie kiedyś wymyśliłem, że u nich pomieszkam i przerobię ten domek tak, żeby tam powstał całkowita ciemność i żeby sobie zrobić takie odosobnienie w ciemności. 8 godzin zajęło mi jakby przygotowanie tego domku, żeby tam była pełna, pełna ciemność i żeby była też wentylacja dobra. No i rano się niestety okazało, że sprawa jest niewykonalna, ponieważ dom został zbudowany z drewna, z gliny i z różnych takich rzeczy, które gdzieś mają mikroszczelinki. Takie, że może mrówka nie przejdzie, ale światło przejdzie, więc nic z tego retreatu wtedy nie wyszło. Aczkolwiek byłem tam jeszcze 2 tygodnie, więc każdego dnia miałem te 14 godzin pełnej ciemności na dobę było, a to już jest bardzo dużo. To już jest bardzo dużo do praktyki. Tak, tam się idzie do Mauro i Moniki, tam się dalej. Tam nigdy nie byłem, a ja idę za ten most zobaczyć, znaleźć. To nie wiem, jak to jest zamknięte. Domofon. Te właśnie cienie i światło cienie chcieli uchwycić impresjoniści. To jest to, co się nie podobało niektórym w ich obrazach, że chcieli pokazać, jak duży kontrast jest, gdy słońce świeci przez drzewa. Dotarłem. Brama do posiadłości Marka i Moniki. Są Włochami z Wenecji. Wejście tutaj. Nienawidzę tego. Od razu mi się przypomniało, dlaczego odrzuciłem na kiedykolwiek indziej bycie w tej kabanie, która jest zajebista, cisza, spokój, wszystko, ale this bullshit. Oh my god. Kurde, w sumie nie pomyślałem, że mogli pojechać do Loja, bo w czwartek, czyli dzisiaj, jest tam targ. Taki największy targ w Saraguro. Ludzie przyjeżdżają, co uprawiają, dużo fajnych rzeczy można kupić w dobrych cenach. No nic, także chyba się z nimi nie zobaczę. Tam nie wejdę, bo jest most zamknięty. Po prostu zostałem wyrwany przez rzeczywistość Vilcabamby do tego, żeby wyjść z domu i wybrać się na długą wycieczkę pieszą. Co mi się w sumie bardzo podoba i tak naprawdę tego mi brakuje, tylko z lenistwa nie wychodzę. Więc jeśli chodzi taka, może powstanie taka seria, może nie powstanie, ale generalnie ten odcinek jest o moich doświadczeniach z celibatem, czyli z brakiem aktywności seksualnej.